Miłe przywitanie. W tle mojej opowieści o zbiorach etnograficznych będą się przewijać slajdy wybranych obiektów z kolekcji naszego muzeum, które zostały zgromadzone staraniem Juliusza Zborowskiego, który przyjechał na Podhale w 1913 roku, by zgłębiać tajniki związane z gwarą tego regionu. Ponieważ wiązał zjawiska językowe z faktami kulturowymi, od razu rozpoczął poznawanie tradycji regionu. Tego samego roku poznał Bronisława Piłsudskiego, który 2 lata wcześniej założył sekcję ludoznawczą i właśnie w 1913 roku wszedł w grono tych osób, stając się członkiem sekcji ludoznawczej. Tym samym wszedł również w krąg nie tylko spraw związanych z eksplorowaniem Podtatrza, ale również w krąg spraw związanych z Muzeum Tatrzańskim, ponieważ no, sekcja ludoznawcza jak gdyby z założenia miała wspierać tą instytucję, a szczególnie poprzez osobę swojego prezesa Bronisława Piłsudskiego zajmować się organizowaniem jej ludoznawczego działu. Wspomniany tutaj już memoriał dotyczący zasad urządzenia działu etnograficznego, no śmiało można określić, czy określa się nawet jako takim pierwszym podręcznikiem muzeologii. Bronisław Piłsudski, jak wiemy, zmarł w maju 1918 roku, ale jego idee znalazły swojego kontynuatora właśnie w Juliuszu Zborowskim. W 1918 roku przejął zarządzanie sekcją ludoznawczą i zgodnie z założeniem Piłsudskiego doprowadził do jej fuzji z Muzeum Tatrzańskim. Taki miał być los właśnie tej sekcji, tego towarzystwa. W tym samym roku Juliusz Zborowski wszedł do towarzystwa, zaczął pracować w Towarzystwie Muzeum Tatrzańskiego. Bardzo szybko został wiceprezesem i następnie w 1920 roku prezesem Towarzystwa Muzeum Tatrzańskiego, czyli tej organizacji, tego towarzystwa zarządzającego, organizującego Muzeum Tatrzańskie. Ponieważ bardzo szybko dał się poznać jako świetny znawca tematyki dotyczącej regionu, no i świetny organizator, zaproponowano mu zarządzanie tą instytucją, zwłaszcza że budynek już powoli był gotowy do oddania go do zwiedzania. I w efekcie w 1922 roku Juliusz Zborowski został najpierw kustoszem działu etnograficznego i kierownikiem muzeum, a zaraz później tego samego roku dyrektorem tej instytucji i tak było przez 43 lata.
W rozmaitych artykułach i referatach, spuściźnie piśmienniczej po Juliuszu Zborowskim można spotkać się z szeregiem postulatów dotyczących właśnie kolekcjonerstwa etnograficznego w muzeum, które składają się na taką jego całościową wizję, w której bardzo wyraźnie widać, że powstawała ona pod wpływem poglądów na temat muzealnictwa, poglądów Bronisława Piłsudskiego. Przede wszystkim taką u podstaw tej wizji leżała ta, o której już wspomniałam przy okazji wystawy, ta założycielska myśl, aby muzeum było nie tylko placówką dydaktyczną, ale również placówką badawczą. I tą ideą właśnie kierował się Zborowski już u progu swojej muzealnej działalności, przy czym oczywiście tak bardzo twórczo ją interpretował i rozwijał. Przede wszystkim muzeum miało być dla niego miejscem, gdzie krzyżowały się wszelkie naukowe zainteresowania regionem. Natomiast to, co w muzeum najcenniejsze, czyli kolekcje, miały być punktem wyjścia i źródłem do właśnie badań regionu. Stąd tak ważne było ich celowe, staranne gromadzenie. Zborowski gromadził w muzeum przedmioty zarówno z dziedziny historii, sportu, turystyki, górnictwa, hutnictwa. Bardzo ze znawstwem wzbogacał bibliotekę i archiwum, ale przede wszystkim tworzył zbiory etnograficzne. W jego przekonaniu dział etnograficzny, dział ludoznawczy miał być warsztatem badawczym dla tych, którzy opracowywali dzieje kultury górali. A etnograficzne artefakty miały służyć do całościowego poznania życia przeszłego i współczesnego właśnie ludności zamieszkującej region. Jeśli chodzi o obszar muzealnych zainteresowań, to on się w historii muzeum zmieniał. I w 1922 roku, gdy Zborowski został dyrektorem, nowy statut poszerzył ten teren muzealnej eksploracji na tereny sąsiadujące z Podhalem, również na teren Spisza i Orawy. Zborowski zwracał uwagę na konieczność bardzo dokładnego eksplorowania całego terenu Podtatrza, wszystkich miejscowości, aby przez to nie zagubić jakichś ewentualnych regionalnych różnic czy odmian. Bardzo ważne było takie po prostu dokładne penetrowanie, eksplorowanie terenu.
Podkreślał również potrzebę tworzenia tak zwanych kolekcji naukowych, czyli zbierania dużej ilości przedmiotów i ich różnorodności form. One miały stać się być podstawą do późniejszych monograficznych opracowań. Dopuszczał również dla celów porównawczych zbieranie pewnych ilości wybranych kategorii przedmiotów z terenów sąsiadujących z Podtatrzem, z Podhalem, Spiszem i Orawą, aby ewentualnie wychwycić te takie formy przejściowe, które występują na terenach pogranicznych. Co ciekawe również, jeśli chodzi o Spisz i Orawę, to uważał, że te jednostki, te regiony etnograficzne należy traktować w całości również z tymi częściami, które leżą już po drugiej stronie granicy, bo dobrze znał historię, kulturę tego regionu i uważał, że to po prostu jest niezwykle ważne ze względów badawczych. Istotne jest też to, że skupiał się na tym, aby już w tych ściśle określonych ramach kolekcjonerskich nie wykraczać poza nie, aby nie doprowadzać do zbierania rzeczy zbędnych. Także jeśli cokolwiek trafiło do muzeum, a nie wiązało się z jego polityką kolekcjonerską, przekazywał do odpowiednich instytucji. W momencie, kiedy Zborowski objął kierownictwo muzeum, został kustoszem działu etnograficznego, stan zbiorów etnograficznych był dalece niezadowalający. Zdawał sobie z tego sprawę, zdawał sobie sprawę również z tego, jak szybko zmienia się kultura, jakie przemiany zachodzą na bieżąco i jak trudno jest uzupełniać pewne zaległości. W związku z tym tutaj bardzo ważnym takim problemem był ten wybór, co należy w danym momencie zbierać, a co nie, na co jest czas, a na co już nie ma. I uważam, że tutaj taką decydujące zdanie może podjąć ten, który po prostu zna teren i zachodzące w nim procesy. Warto też zaznaczyć, że Juliusz Zborowski, planując etnograficzne muzealnictwo, zwracał uwagę na stosowanie nowoczesnych metod. Wówczas tymi nowoczesnymi metodami był m.in. jeszcze fonograf, ale również kinematograf, fotografia, kolorowy rysunek, nawet metody kartograficzne, ścisłe pomiary obiektów. I jeszcze, choć nie jest to przedmiotem tutaj mojego wystąpienia, wspomnę, że uważam, że muzeum powinno gromadzić nie tylko okazy materialne, zabytki kultury, ale również dokumentować dziedzictwo niematerialne. Także jest to właśnie też idea, która była obecna <clears throat> w muzealnictwie polskim i nie jest ona nowa.
Jak w praktyce wyglądało to kolekcjonerstwo? Przede wszystkim korygowała tą wizję i chęć jej realizowania korygowała sytuacja, w jakiej muzeum się znajdowało w okresie międzywojennym. Była ta instytucja prywatna zarządzana przez społecznie działające towarzystwo, które nie posiadała stałych dochodów, jedynie niewielkie dochody, niewielkie własne dochody, niewielkie subwencje samorządowe, czy takie dotacje samorządowe i właściwie Juliusz Zborowski musiał starać się o pieniądze rządowe i niejednokrotnie, jak słyszeliśmy w tym tekście dzisiaj przez niego głoszonym, no nie udało mu się ich pozyskać. W związku z tymi właśnie trudną sytuacją finansową pozostawała również sytuacja kadrowa. Praktycznie Zborowski był jedynym pracownikiem i na niego spadała cała administracja i zarządzanie muzeum i pozyskiwanie pieniędzy również na zakup zbiorów. Ale mimo to jednym z najważniejszych zadań dla Zborowskiego było gromadzenie zbiorów i zajął się tym właściwie od pierwszego momentu, jak związał się z Muzeum Tatrzańskim, czyli już w 1918 roku w ramach zarządzania Towarzystwem Muzeum. Wówczas towarzystwo skupiało się przede wszystkim, takim jednym z najważniejszych zadań było pozyskiwanie prywatnych kolekcji. Już wówczas kilka prywatnych kolekcji tworzyło zasadniczy zrąb zbiorów Muzeum Tatrzańskiego, ale wiele jeszcze pozostawało w prywatnych rękach. W związku z czym ten cały wysiłek w tym pierwszym okresie szedł w kierunku pozyskania tych kolekcji. W efekcie najwięcej tych kolekcji zostało pozyskanych w latach 1918-22, ale również i w późniejszym okresie. Niektóre niestety wysiłki poszły na marne i niektórych cennych kolekcji nie udało się muzeum pozyskać, natomiast około 13 trafiło w tym czasie do zbiorów naszej placówki. Znakomitych kolekcji, ale kolekcji tak dosyć jednostronnie gromadzonych, składających się głównie z okazów sztuki ludowej, natomiast mało dokumentujących codzienność, codzienne życie. Zdawał sobie z tego sprawę Juliusz Zborowski, który uważał, że aby właśnie celowo gromadzić i powiększać zbiory, to konieczny jest bezpośredni kontakt z terenem i osobiste poszukiwania. I taką drogę obrał już w 1920 roku. Wówczas rozwiązujący się Główny Komitet Plebiscytowy Spisko-Orawski, w którym Zborowski działał w takim sektorze prasowo-propagandowym, przeznaczył pewną kwotę pieniędzy na zakup eksponatów ze Spisza i Orawy dla Muzeum Tatrzańskiego. I właśnie te nabytki w terenie robił Juliusz Zborowski.
W okresie już dyrektury miał na to bardzo mało czasu, ale księgi inwentarzowe i zapiski w protokołach Towarzystwa Muzeum wskazują na to, że w tym natłoku, nawale prac również znajdował czas na to, żeby pozyskiwać zbiory. Ale w związku z taką sytuacją, w jakiej działał, w jakiej przyszło mu funkcjonować, był zmuszony do korzystania z pomocy innych osób. Między innymi Juliusz Zborowski współpracował z góralami, których określał pośrednikami bądź agentami, którzy przede wszystkim donosili mu na temat przedmiotów, które można w terenie kupić, ale niejednokrotnie też te zakupy dla niego czynili i do kwoty, którą sami musieli w terenie wyłożyć, doliczali odpowiednią marżę. W ten sposób zaopatrywali nie tylko Muzeum Tatrzańskie, ale również prywatnych kolekcjonerów, a także letników, którzy po prostu chętnie takie przedmioty kupowali i wywozili z terenów Podtatrza. Dyrektor współpracował z wieloma takimi pośrednikami i tą drogą muzeum zgromadziło bardzo duży zasób zabytków i miało olbrzymią satysfakcję z tak szybko rosnących zbiorów i również satysfakcję, że to, co mogło zaginąć, opuścić Podtatrze, znalazło schronienie właśnie w Muzeum Tatrzańskim. Natomiast Zborowski jako taki rasowy, świadomy badacz wiedział, że tak pozyskane zbiory nie mają takiej wartości jak zbiory tworzone przez muzealnika, który gromadząc te artefakty w terenie zbiera również informacje na ich temat. Dokumentuje właśnie ten kontekst, który tutaj był już wielokrotnie wspominany. Zborowski również korzystał z pomocy badaczy, naukowców. Jak wiemy już, starał się skupić ich wokół Muzeum Tatrzańskiego, a w okresie międzywojennym na terenie Tatr i Podtatrza prowadzonych było bardzo wiele badań. Głównie były to badania przyrodnicze. Muzeum korzystało z tego, ponieważ osoby te niejednokrotnie prowadziły taki wywiad etnograficzny w terenie i informowały Zborowskiego o tym, co gdzie jest ciekawego i co można kupić. Niejednokrotnie też otrzymywały one pieniądze od dyrektora i same takich zakupów dokonywały w terenie. Badacze również zainteresowani różnymi dziedzinami, najczęściej sztuki ludowej, opracowywali pewne kolekcje muzealne i wówczas Zborowski celowo powiększał pewne zasoby, aby właśnie stworzyć takie naukowe zbiory i dać podstawę takim właśnie monograficznym pracą i tak się stało w wypadku spinek góralskich, które to opracował archeolog Włodzimierz Antoniewicz, jak i łyżników opracowanych przez panią Władysławę Kolago, ale kilka tematów już zostało przygotowanych i rozdanych. Między innymi miała powstać monografia dotycząca stroju, rzeźby, mebli i malarstwa na szkle. Chciałam też krótko scharakteryzować, co w wyniku tego trudu powstało i jaki zbiór, jaki zasób został zgromadzony. Przede wszystkim zdecydowana większość przedmiotów, a trafiło ich w tym okresie do zbiorów muzeum 3216 w przeciągu 21 lat. Zdecydowana większość, 2/3 pochodziły z zakupów. Mamy świadomość, że te pieniądze Zborowski musiał pozyskać, a pozostałe z darów. Zdecydowana większość, bo aż 70%, niestety tylko z Podhala, a 15 ze Spisza i 10 z Orawy, 5 z terenów sąsiadujących ze wspomnianymi regionami. 81% to była tak zwana działalność ratunkowa, czyli gromadzenie w muzeum tych przedmiotów, które mogły wraz z kolekcjami prywatnymi, czy właśnie rozprzedawane przez pośredników, agentów, mogły opuścić Podtatrze. Zaledwie 11% trafiła w wyniku osobistych poszukiwań Zborowskiego, 4% drogą darów od eksplorujących Podtatrze naukowców. No tak, więc jednym słowem może podsumuję. Zbiór ten niestety nie ilustrował, tak jak chciał Zborowski, nie dawał podstawy do pełnego jak gdyby opisu dziejów kultury Podhala ani dawnej, ani współczesnej, ale niestety, ale mimo to miał wiele braków, ale mimo to no, było to niezwykłe osiągnięcie, aby w tak trudnej sytuacji zgromadzić tak dużą ilość obiektów, tak ciekawych zbiorów, nie dopuścić do ich utraty. Trzeba też powiedzieć, że Zborowski zgromadził dużo zbiorów, które stworzyły właśnie podstawy do opracowań monograficznych. I tu jako atut wykorzystał tą dysproporcję, która w zbiorach muzeum występowała pomiędzy przedmiotami zdobionymi, okazami sztuki ludowej, a tą właśnie codziennością życia góralskiego. W związku z tym, no, ze całą taką stanowczością należy powiedzieć, że jego osiągnięcia na tym polu były nie do przecenienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.